Miłość Boża granic nie ma żadnych, głębsza ona od najgłębszych mórz. Świeci jaśniej od gwiazd słońc porannych, wnika wszędzie i wśród mgieł i burz. Bóg grzesznika przyjął mnie, swą szatą odział, dobrze wiem. On zgładził wszelką winę mą, uczynił mnie dzieciną swą. Gdzie me oko tylko dotrzeć może, widzę Twojej cudnej mocy ślad. Każdy twór i każdy żywot, Boże, lśni odblaskiem Twej miłości rad. Bóg grzesznika przyjął mnie, swą szatą odział, dobrze wiem. On zgładził wszelką winę mą, uczynił mnie dzieciną swą. Gdy oddaję Jemu życie swoje, On kosztowną perłę znaleźć da. Światu złemu ujść wytrzymać zdoję, jak szczęśliwą w Panu dusza ma. Bóg grzesznika przyjął mnie, swą szatą odział, dobrze wiem. On zgładził wszelką winę mą, uczynił mnie dzieciną swą.